Cześć, witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak to zwykle na moim kanale, tynk betonowy. Ale nie martwcie się, nie będzie to powielanie tego samego, co było już wcześniej. Tynk betonowy, który Wam dzisiaj zaprezentuję, to będzie tynk betonowy, ale który można, którego można spokojnie położyć na elewację. Mało tego, z takiego tynku po wyszlifowaniu możemy uzyskać praktycznie efekt płyty betonowej i to elewacyjnej. Zatem zapraszam Was na prezentację. Na wstępie dodam, że wszystkie produkty prezentowane na moim kanale są również w ofercie sprzedażowej. Możecie po prostu je kupić. Jeżeli interesuje Was jakiś efekt dekoracyjny lub jakiś konkretny produkt, napiszcie do mnie w komentarzu lub w mailu. Mogę Wam zrobić bezpłatną wycenę i oczywiście dla Was, dla moich widzów mam świetne rabaty. Także zapraszam do skorzystania z oferty. Concrete Art marki San Marco to jeden z nielicznych tynków betonowych przeznaczonych typowo na elewację. Producenci tak ten tynk wymyślili, żeby był przeznaczony przede wszystkim na elewację. Jest wiele tynków betonowych, których producenci dopuszczają stosowania na elewację, ale przy jakichś tam odpowiednich warunkach, czyli gdzieś pod daszkiem, w cieniu i tak dalej, i tak dalej. Ten tynk możemy położyć praktycznie na całą naszą elewację, jeżeli po prostu chcemy. Możemy tym tynkiem na przykład zastąpić klasyczną, e, klasyczny baranek elewacyjny. Czyli mamy styropian, siatkę, klej, no i możemy położyć cały system Concrete Art i mieć po prostu całą elewację betonową. Jeżeli oczywiście chcemy. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak położyłem ten tynk na dwóch kominkach na zewnątrz. Jeden co prawda jest zasłonięty, ale drugi kominek, dość duży kominek, jest położony na otwartej przestrzeni, gdzie na niego będzie padał deszcz, śnieg i tak dalej, i tak dalej. Położę ten tynk bez żadnych impregnacji. I to jest dość istotne, że nie musimy tego tynku powlekać jakimiś różnymi lakierami, innymi cudami, po prostu go nakładamy i jest to efekt finalny. Oczywiście, jeżeli deszcz popada, śnieg popada, gdzieś tam coś może być widać, ale jeżeli to wyschnie, nie ma problemu, dalej ten tynk wygląda dobrze. Ten tynk jest tynkiem szlifowanym, czyli żeby uzyskać odpowiednią jakość tego tynku, musimy go wyszlifować i to wyszlifować mechanicznie, czyli użyć szlifierki. Wtedy porowatość tynku się zamknie i on jest w pełni zabezpieczony przed warunkami atmosferycznymi. Dodatkowo, jeżeli chcemy stworzyć właśnie taki efekt gładkiej płyty betonowej, to też na tym tynku możemy to zrobić. Mało tego, powiem, dość odważnie, że na tym tynku możemy stworzyć efekt mikrocementu na zewnątrz. No, nie jest to absolutnie mikrocement, ale możemy taki efekt stworzyć, czyli możemy zrobić praktycznie gładką betonową taflę. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam właśnie kominki, jak zrobiłem je na zewnątrz. Tamten tynk będzie nieco przycierany, nie będzie jakoś mocno bardzo wygładzony, ale już będzie gładki, delikatnie wyświecony. Ale też zrobimy sobie próbeczkę, żebyście na spokojnie zobaczyli, jak krok po kroku stworzyć właśnie efekt płyty betonowej na podstawie właśnie tynku Concrete Art marki San Marco. Zapraszam na dalszą część prezentacji. Tak prezentują się kominki, na których położę masę Concrete Art. Jeden duży, drugi mały. Jeden na dole, drugi na górze. Można powiedzieć jak Paweł i Gaweł. Widzimy, że kominki są tylko zaciągnięte klejem i to jest wystarczające, żeby przygotować powierzchnię i położyć na to właśnie masę Concrete Art. Pracę rozpoczynamy od położenia podkładu. Podkład możemy nakładać wałkiem lub pędzlem. Podkład szczepny ma za zadanie dobrze związać tynk z podłożem. Przygotowanie powierzchni na elewacji nie wymaga wielkiej filozofii. Przygotowujemy powierzchnię tak jak pod każdy tynk elewacyjny, czyli siatka, klej i w zasadzie tyle. I teraz ważna informacja. Masę Concrete Art możemy położyć na elewacji nieco bardziej strukturalnie, z dość wyraźnymi wyżerami. Wtedy to na pierwszą warstwę nakładamy klasyczny elewacyjny baranek, a później na ten tynk nakładamy właśnie Concrete Art, szlifujemy i nam wychodzą takie dość głębokie, duże wżery. Ale możemy to zrobić, tak jak już na samym początku mówiłem, jakby w formie płyty betonowej lub nawet takiego gładkiego mikrocementu na elewację. Wtedy też nie nakładamy baranka, tylko nakładamy dwie warstwy samego Concrete Artu. I ja teraz zarówno na kominkach, jak i na naszej próbce zrobię właśnie dwie warstwy samej masy Concrete Art. Pierwszą warstwę tynku nakładamy na gładko, ale nie musimy się jakoś specjalnie mocno, mocno starać, żeby to wyszło idealnie równo. Wystarczy, że w pełni pokryjemy powierzchnię masą Concrete Art.
Przy drugiej warstwie postępujemy bardzo podobnie jak w przypadku pierwszej warstwy, czyli nakładamy masę na całość powierzchni. W przypadku kominków położyłem masę, no i zostawiłem ją do wyschnięcia, tak żeby później ją wyszlifować. W przypadku naszej próbki troszeczkę postanowiłem pokombinować, czyli do, dołożyłem dodatkowy kolor, biały, żeby nieco złamać monotonię tej szarości, jak również no, ciutkę troszeczkę strukturę wymodelowałem pacą trawiastą. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak to wyschnie i jak to wyszlifujemy. Także zaraz przejdziemy sobie do kolejnego etapu. Przechodzimy do najważniejszego etapu, czyli do szlifowania. I teraz tak, tynk Concred Art musi naprawdę dobrze wyschnąć przed tym, zanim go będziemy szlifować. Jeżeli zaczniemy szlifować tynk, jeżeli on jest jeszcze wilgotny, no to zamkniemy pory, no i niestety wilgoć zostanie w środku, no i mogą się nam pojawić takie paskudne plamy. Dlatego też musimy dać temu tynkowi dobrze wyschnąć. Może to być nawet do tygodnia czasu. Także jeżeli oczywiście warunki atmosferyczne są takie, jakie, jakie są, czasami bywa deszczowo, jest duża wilgotność, to też musimy dać temu tynkowi nawet dość długo wysychać, żeby wyschnął po prostu dobrze. Nie posuszajmy oczywiście mechanicznie żadnymi farelkami czy czymkolwiek innym, bo spowoduje to, że po prostu tynk może nam popękać. Także naturalnie musi sobie tynk dobrze wyschnąć. Jak już tynk dobrze wysechł, bierzemy się do szlifowania. I tutaj tak, no tynk ręcznie raczej jest niewykonalny, żeby wy-, wyszlifować, chyba że naprawdę chcemy umrzeć przy tym, przy tej, przy tej ścianie. Dlatego musimy to wyszlifować mechanicznie. Ja tutaj mam Mirkę, no to jest rewelacyjna szlifierka, także to maleństwo na pewno da radę. Ale no każda jakaś dobra, dobrej jakości szlifierka się nada. I teraz tak, jakich papierów używam, żeby osiągnąć taki efekt gładkości, efekt takiej płyty betonowej? Najpierw szlifuję wstępnie sześćdziesiątką, żeby po prostu płaszczyznę wyrównać. Następnie sto dwudziestką, żeby to wszystko wyglądało bardziej jednolito. No i czasami zdarza mi się też, że jeszcze szlifuję i pięćsetką, żeby nadać taki lekki poblask. I tutaj, jeżeli chodzi o kominki, to stosowałem tylko dwa papiery, czyli sześćdziesiątkę i sto dwudziestkę. Natomiast jeżeli chodzi o próbkę, to jeszcze dołożyłem pięćsetkę, żeby tam rzeczywiście to tak bardzo wygładzić, żeby stworzyć taki efekt właśnie płyty betonowej. Ok, przejdźmy sobie do szlifowania.
Ważna informacja, tynk podczas szlifowania mocno jaśnieje. Trzeba to uwzględnić przy wyborze koloru. Trzeba przyznać, że szlifowanie tak twardego tynku, no to dość ciężka robota, no ale co zrobić? Pracę trzeba wykonać. Jak mogliście zauważyć, w narożnikach formatki zrobiłem dziury. Po to, żeby właśnie wcisnąć tam takie ćwieki i żeby to bardziej naturalnie wyglądało jak prawdziwa płyta betonowa.
I tak, moi drodzy, kominki zrobione, klienci zadowoleni, także super sprawa. Próbka też zrobiona. Stworzyłem taki no, efekt prawdziwej płyty betonowej. Gładziutka, idealnie wyszlifowana, przy czym leciutka i cieniutka. <laughs> No cóż, możemy stworzyć właśnie taki efekt płyty betonowej na elewacji i to bez płyt betonowych. Także świetna sprawa, jeżeli troszeczkę mamy obawy lub też, no cóż, no, nie mamy tyle kasy, żeby wydać i zrobić elewację w płytach betonowych. Jeżeli chcemy mieć taki efekt, chcemy mieć rzeczywiście taki efekt surowego betonu na elewacji, a nie chcemy aż tyle wydać, żeby położyć tam prawdziwe płyty betonowe z prawdziwego betonu architektonicznego, możemy właśnie zrobić taką imitację. Ten tynk w pełni nadaje się na elewację. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Trochę pracy przy tym jest, ale jest to efekt naprawdę imitujący chyba, nie wiem, najlepiej na rynku właśnie płytę betonową. A tak jak powiedziałem, przy tym dokładnym wyszlifowaniu, gdybym nie robił tutaj jakichś żadnych dziurek czy porowatości, ten tynk mógłby nawet imitować mikrocement i to elewacyjny. Oczywiście na powierzchni pionowej, bo na podłodze to, to się nie nadaje. Ale na ścianie jak najbardziej. Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, oczywiście subskrybujcie mój kanał, wrzucajcie łapki w górę. No i cóż, no i piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Też to jest dla mnie dość istotne. Oczywiście wszystkie produkty prezentowane na moim kanale są również u mnie w sprzedaży, także jeżeli Was interesuje ten efekt, ten tynk, piszcie do mnie, mogę Wam zrobić bezpłatnie wycenę i oczywiście e, świetną ofertę z bardzo dobrymi rabatami dla Was, dla moich widzów. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Widzimy się w następnym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć.
A wiecie, co moja żona powiedziała, jak jej pokazałem tą próbkę? <laughs> Tutaj coś ty mi stworzył. Denkmal. Wiecie, co to jest Denkmal? Denkmal to po śląsku nagrobek. <laughs> Można powiedzieć, że efekt Denkmalu.